Szanowni klienci, bardzo serdecznie zapraszam na nową stronę calfert.pl, którą specjalnie dla Was odświeżyliśmy, zmieniliśmy i przystosowaliśmy, abyście łatwiej się mogli po niej poruszać, szybciej znaleźć potrzebne Wam elementy lub z nami się skontaktować. Jeżeli chcielibyście zadać nam pytanie dotyczące nawożenia upraw, agrotechniki, specjalnie w tym celu powstała zakładka Zadaj pytanie to dzięki temu formularzowi po wypełnieniu kilku informacji i kliknięciu wyślij będziecie mogli zadać nam pytanie albo wysłać wyniki analiz gleby, wody, aby skonsultować jak prawidłowo poprowadzić nawożenie. Zachęcam również do tego, aby korzystać z zakładki aktualności, gdzie zawsze przygotowujemy najbardziej aktualne informacje z zakresu nawożenia, biostymulacji, ferdygacji Twoich upraw. Jeżeli chciałbyś się skontaktować, zapraszamy do zakładki Kontakt. Tam znajdziesz adres mailowy, numery telefonu. Bardzo serdecznie zapraszam na nową, oświeżoną stronę calford.pl.